Cześć, witajcie w piętnastym już odcinku wideobloga Używane jak Nowe T V. Dziś ponownie znajdujemy się przed salonem Auto Plaza Bielany na ulicy Sokratesa, a samochód, o którym Wam dzisiaj opowiem, to Volkswagen Passat siódmej generacji o oznaczeniu B siedem. Passat sprzedał się na świecie już w ponad dwudziestu milionach egzemplarzy. Zapraszam Was do oglądania. Passat jest produkowany od ponad czterdziestu lat. Rozpoczęło się to w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, a obecnie w sprzedaży dostępna jest ósma generacja, która debiutowała w dwa tysiące czternastym roku. Nasz egzemplarz, tak jak już wspomniałem, to siódma generacja, która swoją premierę miała w dwa tysiące dziesiątym roku. Wizualnie niewiele różni się od poprzedniej szóstej generacji, stąd też niektórzy twierdzą, że łatwiej byłoby nazwać ją faceliftingiem niż nową generacją. Różnice są jednak widoczne, przede wszystkim z przodu, gdzie mamy nowe światła, zderzak i nowy, charakterystyczny grill. Volkswagen przyzwyczaił nas przez lata do tego, że raczej robi ewolucję, a nie rewolucję swoich modeli. Myśl zasady, żeby nie zmieniać czegoś, co jest dobre i popularne. Siódma generacja występuje w dwóch wersjach nadwoziowych, jako sedan lub kombi, które jest bardziej popularne, a już szczególnie z silnikiem wysokoprężnym. Nasz Passat pochodzi z dwa tysiące dwunastego roku, posiada jednostkę benzynową turbodoładowaną o pojemności jeden osiem i sto sześćdziesiąt koni mechanicznych mocy. E, ma też dwieście pięćdziesiąt niutonometrów dostępnych już od tysiąca pięciuset obrotów na minutę. E, ta jednostka współpracuje z manualną sześciobiegową skrzynią biegów, e, a przejechane ma niecałe sto tysięcy kilometrów. Mamy tutaj oczywiście łańcuch rozrządu oraz napęd na przednie koła. Siódma generacja oferowana była też z jedną z trzech jednostek wysokoprężnych o oznaczeniu T D I. Pierwsza z nich o pojemności jeden sześć ma sto pięć koni mechanicznych mocy. Jest to silnik bardzo ekonomiczny, ale przeznaczony raczej do spokojnej jazdy. Kolejny to dwa zero T D I o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych. A ostatni, najmocniejszy silnik wysokoprężny to jednostka o pojemności dwóch litrów i mocy stu siedemdziesięciu koni mechanicznych. Do wyboru były też cztery jednostki benzynowe. Pierwsza to silnik o pojemności jeden cztery o oznaczeniu T S I i mocy stu dwudziestu dwóch koni mechanicznych. Moc tej jednostki dla części klientów okazywała się niewystarczająca. Druga to silnik najchętniej wybierany i taki też mamy w naszym aucie, czyli jeden osiem T S I o mocy stu sześćdziesięciu koni mechanicznych. Kolejna jednostka to silnik o pojemności dwóch litrów o oznaczeniu T S I i mocy dwustu dziesięciu koni mechanicznych, charakteryzujący się naprawdę dużą dynamiką. Ostatnia, najmocniejsza jednostka to silnik trzy sześć V sześć generujący aż trzysta koni mechanicznych mocy. Jednostki te występowały w radiowozach z wideorejestratorami. Mam nadzieję, że nie spotkaliście ich na swojej drodze. Jednostki te mogły współpracować z manualną sześciobiegową skrzynią biegów lub automatyczną dwusprzęgłową skrzynią D S G w dwóch wersjach, sześciobiegowej i siedmiobiegowej. Wymiary naszego auta to długość cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt dziewięć milimetrów, szerokość tysiąc osiemset dwadzieścia milimetrów, Szerokość z lusterkami dwa tysiące sześćdziesiąt dwa milimetry, wysokość tysiąc czterysta siedemdziesiąt milimetrów, rozstaw osi dwa tysiące siedemset dwanaście milimetrów, waga to tysiąc pięćset dwa kilogramy, a pojemność zbiornika paliwa to siedemdziesiąt litrów. Pozycja za kierownicą w Passacie jest naprawdę bardzo wygodna. Te fotele też nas bardzo dobrze trzymają. E, możemy je sobie też regulować. Mamy tutaj regulację elektryczną. Wyregulować możemy sobie też kolumnę kierownicy w dwóch zakresach. E, co do samego wnętrza, to praktycznie nie zmieniło się ono w stosunku do poprzedniej szóstej generacji. E, tym, co odróżnia siódmą od szóstej, jest ten zegarek analogowy, który znajdziemy tutaj w konsoli centralnej. W sumie ja nie wiem po co. Samo wykończenie jest bardzo dobre, oczywiście nic tu nie trzeszczy, chociaż te materiały może nie są zbyt miękkie. Kierownica jest wielofunkcyjna, możemy za jej pomocą sterować radiem, komputerem pokładowym, też zestawem głośno mówiącym. Tutaj mamy dźwignię, którą możemy ustawić tempomat. Mamy też klimatyzację automatyczną dwustrefową, a także dużo naprawdę bardzo pojemnych schowków tutaj, tutaj czy tutaj. One są też wyściełane, czyli dosyć miękkie. Wiecie już, jak jest z przodu, a teraz pokażę Wam, że z tyłu na tej tylnej kanapie też siedzi się naprawdę wygodnie. Chodźcie ze mną. Wsiadam oczywiście bez problemu. Ja mam bardzo dużo miejsca nad głową, dużo miejsca przed kolanami. Te oparcia foteli są wygodne, więc nawet gdybym dotykał kolanami, to ciągle będzie mi wygodnie. Zmieszczą się tutaj trzy osoby. W tunelu centralnym mamy nawiewy klimatyzacji, dwa niezależne, a także gniazdko dwanaście wolt. Dodatkowo na środku mamy podłokietnik z miejscem na napoje wysuwanym, a także przejście na narty. Zapraszam Was jeszcze do bagażnika. Bagażnik jest bardzo pojemny, otwieramy go albo z pilota, albo manualnie. Mamy tutaj pięćset sześćdziesiąt pięć litrów pojemności razem z powierzchnią, która znajduje się pod podłogą. Może to żadna wada, ale tylne szyby nie opuszczają się do końca. To jest maksimum. Passat B siedem występował w trzech wersjach wyposażenia: Trendline, Comfortline oraz Highline, ale możliwości dodatkowych konfiguracji było naprawdę bardzo dużo. Nasz model to wersja Comfortline. Wyposażenie naszego auta to sześć poduszek powietrznych, elektryczny hamulec postojowy, V S A, czyli kontrola trakcji, system mocowania fotelika dziecięcego Isofix, czujniki parkowania z przodu i z tyłu, światła przeciwmgielne, aluminiowe felgi w rozmiarze szesnaście cali oraz skórzana kierownica. Czyli co? Ruszamy na małą przejażdżkę. Wyjeżdżamy Jak spuścimy ręczny spod namiotów w Autoplazie Bielany. Pamiętajcie, na ulicy Sokratesa. Ten silnik jest dosyć dynamiczny, jest to jednak jeden osiem, czyli takie e, rozsądne rozwiązanie pomiędzy dostępnymi jednostkami jeden cztery i dwoma litrami. Oczywiście mówię o benzynie. Powiem Wam może o widoczności, która jest naprawdę bardzo dobra. Oczywiście z przodu e, bardzo fajna, z tyłu mamy dużą szybę, mamy też całkiem spore lusterka. E, ten samochód posiada też czujniki parkowania, co oczywiście też ułatwia nam jazdę. E, co do spalania, jakie podawał producent, e, to auto to pali w cyklu mieszanym sześć i dziewięć litra, na trasie pięć i trzy, a w mieście około dziesięć litrów. Oczywiście to zależy od tego też, jak jeździmy, bo to spalanie może być też większe, jak i też mniejsze. Czy mamy zestaw głośno mówiący? Mamy, ale odbierzemy. Akurat stoi tam policja, więc możemy odebrać. Zawieszenie jest dosyć miękkie, bardzo dobrze wybiera nierówności, co było czuć chociażby teraz, jak przejeżdżaliśmy przez tory. O, samochód przyspiesza, to lubię w samochodach. Jednak jak jest turbina, to jeździ się naprawdę dużo, dużo przyjemniej. Myślę, że mógłbym tak jeździć cały dzień. Choć muszę wracać do pracy.
Jesteś w pracy.
Jestem w pracy, masz rację. Jeżeli przymierzacie się do zakupu Volkswagena Passata siódmej generacji, w ogóle Volkswagena Passata, to oczywiście jesteście pewnie już tego świadomi, zauważyliście, że tych samochodów na rynku wtórnym jest naprawdę bardzo dużo, a przez to to, na co powinniście przede wszystkim zwrócić uwagę, to historia tych samochodów, bowiem na naszym rynku, podobnie jak to się ma na przykład z Fordem Mondeo, jest bardzo dużo aut, które mają mm, niejasną historię. Nie wiemy, czy nie są powypadkowe, e, dlatego też warto, warto to sprawdzić, odwiedzić autoryzowany serwis albo jakikolwiek inny serwis, gdzie możecie sprawdzić historię tego samochodu, czy dokładnie e, sprawdzić, czy coś się nie działo z tym samochodem złego. E, polecam oczywiście samochody z polskiej sieci dealerskiej, które mają książeczkę serwisową. Wtedy jest, jest, będziecie bardziej pewni, że z tym autem jest wszystko w porządku. Co do ceny, za dobry egzemplarz to jest to od około czterdziestu pięciu tysięcy do sześćdziesięciu, a nasz konkretny egzemplarz to koszt niecałych pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. A teraz chyba będzie nas mijało Lamborghini. Zielone. Autoprezent kropka p l. Może w następnym odcinku zagramy i przejedziemy się Lamborghini. Chociaż kolor nie wiem, czy mi się akurat podobał.
Jeśli chodzi o przyspieszenie naszego samochodu, to może nie jest tak imponujące jak w tym Lamborghini, które mijaliśmy, ale ciągle jest to całkiem dobry wynik, a jest to osiem i pół sekundy, a prędkość maksymalną, jaką rozwiniemy tym samochodem, to dwieście dwadzieścia kilometrów na godzinę. Moim zdaniem bardzo dobry wynik. Passat jest też zaopatrzony w dużo systemów, które poprawiają nasze bezpieczeństwo, jak na przykład sygnalizacja samochodu, który może się znajdować w martwym polu, czy systemów sprawdzających koncentrację kierowcy. Dodatkowo to, co, to, co ważne, mamy tu też tempomat, dzięki któremu możemy sobie zadać jakąś konkretną prędkość i przez to nasze spalanie, jakie, jakie osiągniemy, będzie jeszcze mniejsze. Volkswagen Passat jest szalenie popularnym samochodem w Polsce i to niezależnie od generacji. Jest to bardzo solidnie wykonane auto, którym podróżuje się komfortowo. Dodatkowo w wersji kombi jest też bardzo pojemne. Jest to też samochód bardzo przestronny. Jest to solidne, udane auto. Pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału i odwiedzaniu naszej strony internetowej używane jak nowe kropka p l, gdzie znajdziecie zawsze około stu samochodów używanych różnych marek, między innymi stąd z salonu Auto Plaza Bielany na ulicy Sokratesa. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.